Tu jest za krótko ucięty blat. Tu jest ząbek, tak nie powinno być, bo woda może tu podciekać. Blat powinien być dłuższy, a najlepiej gdyby był dłuższy. Nawiązanie do tego gniazda, tak dwadzieścia centymetrów więcej. Tak zresztą mówiłem. Tu jest przywrócony, uszkodzony sufit. Niepozrywane są wszystkie folie, w związku z czym na przykład na blendzie tutaj powodzenia w zrywaniu dalej. To samo tu, to samo tu. To też trzeba by poprawić. Tu mamy kolejną blendę, która jest trudna do oderwania przez tą szparę. To do szpary. Tu jest na zero, a nawet jest znowu ząbek na blendzie, a potem to się chowa i blat wystaje. Czyli coś tu jest krzywo spasowane. To nie powinno tak być. Plus oczywiście tu jest wielka szpara, która wygląda do dupy, jest niepraktyczna, powinna być na gładko i zasylikonowane. Tutaj jest zerwanie folii. Tu mamy za mały otwór pod zlew, bo gdybyśmy chcieli tam przykręcić kran, nie wiem czemu to też jest niezrobione, to blat powinien być, otwór pod zlew powinien być wycięty szerzej, tak jak jest ran. Zresztą tak pisze producent w instrukcji. Syfon niepodpięty. Nie dostałem wcześniej informacji, że panowie nie robią podłączeń. Więc słyszałem tylko, że nie ma kranu podwójnego, to powiedziałem ok, to sobie wymienimy kranik i podłączymy. O reszcie ja nie słyszałem. Tutaj jest szuflada podwójna, wewnętrzna. Powinna być w tym miejscu taka na przyprawy. Też jest niezamontowana. W lodówce mamy na sztywno zamontowaną półkę. O, a tu ma wejść lodówka, więc też musimy się pozbyć tej przestrzeni. Tu spoko. Ta blenda spoko, nawet zerwane są yy, folijki. Ta się rusza, jakby tańczyła do poprawy. To szafka rusza się. A to szafka spoko. To działa? To działa. To działa. I to działa. To też działa. No, także trochę dobrze, trochę nie. Parę poprawek jest. Najgorsze te blaty. Bardzo fajnie wyszła. No, z grubsza fajnie wyszła szafka, chociaż też dopasowanie skosu tak, tu minimalna przerwa, tam jakaś duża. Coś tu ktoś tych skosów jednak nie wyliczył do końca dobrze. No tak to wygląda na górze. No, wydaje się, że to mogłoby jakoś być lepiej spasowane. Jak już się za tą robotę bierzemy. No fajnie jest oklejone, to super. Ale to spasowanie tam na górze, no coś tu kur... Już może lepiej, gdyby to było wzięte prosto, tak jak wcześniej mówiłem. Nie wiem, czy to fajnie ten skos, ale niedopasowany do sufitu, więc w sumie wygląda do dupy.